Dawaj gazu, młody.
Tu już rzeka płynie.
O, <laughs> dobrze, że szybciej nie jechałem. Przecież mogłem bokiem to przejechać. Czemu ja przejechałem tutaj? Ale siedzi. Teraz to klasa. Zero reakcji. Jest za grubo. Chłopie, ty pamiętasz, jak się jeździ?
Jak?
No <laughs> jak? No czy pamiętasz w ogóle jak się...
A, no, pamiętam. Jeździłem czasami.
Co?
MRF-em.
Czym jeździłeś?
MRF-em.
Działa twoja MRF-a?
Co?
Naprawiliście?
No.
Co było?
No, ten. Nie wiem, co było za tkanie, czy w środku nie podało paliwa wężyk.
Aha.
I dlatego.
I chodzi.
No.
Czyli gaśnik zapchany, czyściliście pewnie i tyle.
Nie, nie. Jak masz bak, nie? I idzie ten wężyk taki do gaźnika.
A to od kranika. To kranik był.
No, no to kranik był.
Aha. Dobra, jedziemy. Co będziemy stać? No i siemandero widzowie! Proszę państwa, lecimy topić oczywiście. Jest z nami młody. Pojawił się w końcu. Zaraz się zapytamy, gdzie on był tyle czasu. No i co? Oczywiście Can Am, dwa Can-Amy i młody na CFC. O, proszę. Wodery są, także no chyba to jest oznaka, że coś tam potopimy. No i co, zostawcie, przetrę kamerę, zostawcie łapę w górę, suba. I rura! Łe! Szkoda kłada tu brudzić. 4, niski bieg. Nie no. Formalność to była.
Tu jedziemy czy tam?
Jeszcze raz.
Tu jedziemy czy tam?
Obojętne w sumie, tu przejedziemy jakoś chyba.
No, przez te haszcze. A tak to...
Na pewno tu nie jedziemy.
No.
No to dawaj. Czysta kamera? Ja mam, dobra, ty też.
No, chyba.
No tu błoto to już jest na dzień dobry. Klasa. A mówicie, że czasami gazuje tak pulsacyjnie tym gazem. Kurde, jak się tak jedzie, to ten gaz tak lekko chodzi, że czasami samo się to robi. Też jak to montuję, to słyszę i denerwujące to jest faktycznie. Ale nic się nie poradzi. Kurde. Młody jaki tu teren wybrał. Młody jedzie pierwszy, nic nie widzi. <laughs> Ciekawe, gdzie zaraz jedzie. O kurde. A ja jako trzeci już mam O, no i stoi. Ej, poszedł! Dawaj, dawaj, pójdzie, pójdzie! <laughs>
Nie wiem, czy chyba to błoto, gdzie my się tu zakopali.
Co jest?
Nie wiem, czy nie jest tu, gdzie my się zakopali. Tam przez ten lasek i tu chyba.
To nam pójdzie? Myślę, że pójdzie.
No.
To naokoło jedziemy? Co ty robisz? Z rozpędu to chcesz?
No, ale tam dalej jest rzeka już.
A.
I później chyba w kawałek to idzie już tak. Nie wiem, trzeba by jakoś znaleźć. O nie wiem, tu jedziemy czy tu przejeżdżamy?
A, tam jest
No tu jest rzeka.
O, to dziad!
I do tyłu teraz.
Ale śmierdzi to. Mamy? Nie ma co tu złapać, nie? O, jak tu jest głęboko. O! O! No nie wierzę. Nie wskoczy skubaniec. Chyba trzeba znowu do tyłu. No i chyba do przodu.
Do przodu?
No bo jak ja tu wyjadę? Chyba że tam jakoś wyjadę.
Nie wiem,
Dawaj gazu, młody. No. Jest siła. Najgorsze, że tu jest takie błoto. Patrz. Patrz, jak to jest głęboko.
O.
Buciorem tak wpadłem. Czyli co, naokoło?
No to przejdziemy, nie?
A tu jeszcze dalej przejdziemy? No to dobra. Albo mi braknie tej wachy, albo nie. Ale chyba będzie trzeba jechać na stację zatankować. Co tam znowu jest?
Tu już nie.
Co?
Tu już mówi, że nie.
Tu już rzeka płynie.
<laughs> Dobrze, że szybciej nie jechałem.
No nie wiem jak tu...
Czyli co, musimy się wycofać stąd.
No...
Najgorsze, że nic nie widać.
Znaczy nie, to drewno jest obok, jak my wtedy tego quada drewnem wyciągali.
Wiem gdzie.
Jak my to wbijali ten kołek.
No mniej więcej wiem. Możemy wrócić i przejechać tam naokoło.
No.
Chyba tak jest to. No nic, trzeba przejechać naokoło. No nie, stoi. Chyba będzie czego popchnąć. Czekaj. Pójdzie? O, niech stracę. Tylko nie dawaj mu do końca. No. Powiem ci, ja też tu miałem problem przejechać już.
Co?
Jak trzeci jechałem, to ledwo co. Także proponowałbym mu tutaj dać. Młody przejechał w pierwszą, a teraz już nie. Gaz do końca. Sport. Włączył co możliwe, też włączę blokadę. Wow! Stoję. Przecież mogłem bokiem to przejechać. Czemu ja przejechałem tutaj? Czekaj, jeszcze do tyłu możemy spróbować.
Do przodu jechać.
Popchnij. Wiem, ale bokiem spróbuję przejechać. Włączę jeszcze
Dawaj, do później.
Czyli na i do przodu.
Masz blokadę?
Mam.
A spróbuj kołami na bok gdzieś skręcić i wjechać.
Możemy jeszcze... Idzie?
No idzie powoli. Ale... Ciężko.
Siedzi dobrze. Dobra, co? Wyciągarka i do ciebie. Pierwsze użycie wyciągarki. Gdzie ty idziesz?
Dawaj do przodu tyle, ile pójdzie.
No to już. Ale siedzi.
Się ustać nie da.
Co?
Tu się ustać nie da.
No. Odblokowujesz czy pod...
Co?
Odblokowałeś?
No.
Teraz to klasa. Poczekaj. Stój, stój, stój. Nie da się wciągnąć jej w ogóle.
To nie odpala?
Zero reakcji.
Pierdoli.
Tak jakby... <laughs> Tak jak ostatnio, jak użyłem wyciągarki, to coś zblokowało i musiałem O. Jakby wcięło cały akumulator. Słyszałeś?
A ile napięcia ci pokazuje?
No nie wiem, bo teraz nie da się...
Chwila, bo teraz jeszcze nie działa. No zaraz może zacznie. No tutaj to średnia, że...
No.
Nie wiem, czy mnie wyciągnie. To na dwa quady może.
A tą linę trochę by się przydało zwinąć. Co nic?
Może... O, teraz jest.
Czy klik?
Pokaż napięcie. O, 12.
12, no to jest git.
No ale nie za...
Olej ci się świeci.
No ale to przed odpaleniem się świeci zawsze. No to nie, no i patrz, co się dzieje. Cyk, próbujesz odpalić, wszystko git. I koniec. <laughs>
A jeszcze to mamy.
Nie no, wracam na CF-kę. A mogłem w domu siedzieć i rosół jeść.
Tylko no.
To siedzę w jakimś bagnie ze zgaszonym quadem, bez wachy.
Przekręć tamto i wciągaj.
A gdzie strzałką?
Co?
Tam?
Z prawej strony kłada jest.
Przy wyciągarce to pokrętło.
No.
Byleby w nas nie strzeliła, ja się schowam. Wspomaganie by się przydało.
Stój. Co?
Dawaj!
Ej, czekaj. Stój, czekaj! Chodź mu przód. Przód mu próbuję kład. Żeby go z tego błota wyciągnąć lekko.
A ja bym za tył po prostu...
Bo on tył się dźwiga, a przód siada niżej.
Tak?
No. Teraz go.
No!
Ej, dźwignij, czekaj, niech nie ciągnie na razie. Nie ciągnij. Popuść go.
Co? Ty w życiu go nie wyciągniemy tak.
Widzisz?
No, dobra, ciągnij. A my go podnosimy, no. No! Dobra, coś idzie już.
Teraz mnie rozjedzie.
Aha.
Co?
Poczekaj.
Na czym, bo?
No dawaj teraz.
Aha.
<laughs> Tylne koła blokowały.
Ja.
O, czekaj, coś dupło.
Bo koła się... Stój, stój! Koła się skręciły. Ja.
Nie przeżyje. Musimy go dźwignąć.
Jaka afera.
Ja pierdzielę.
Dwa koła skręcił.
No dawaj.
Ty pchaj, ja ciągnę. Za kierownicę.
Idzie w górę tamto koło?
Co?
Dobra, teraz.
Teraz otwórz.
Daj na wstecznym do tyłu. Dobra, dobra, dobra.
Będzie grubo.
No domyślam się. No powiem ci, że chyba jest za grubo.
Ciągaj. Gazu mu dałem. Daj gazu, gazu. Dobra, stój, stój!
Chłopie, patrz co teraz się stanie.
Skręcaj na te kolejne. Czekaj.
Młody nam wyjeżdża, żebyśmy nie przejechali tam czasami.
No.
No zwijaj. Czy się nie opłaca?
Zamiast ze mną topić, no nie wierzę. Dobra, już.